Witam w wiadomościach naukowych. Każdy z nas lubi słuchać o odkryciach, wynalazkach, przełomowych ideach, ale czasem wystarczy rozejrzeć się wokół, by cuda techniki mieć dosłownie w zasięgu ręki. Bo przecież praktycznie każda rzecz była kiedyś nowym, wspaniałym wynalazkiem. Być może także dziś odkryjemy coś zupełnie nowego.
Dziś w programie Bezpieczne drogi, czyli innowacyjne bariery, niezwykły zegarek, zwykły telefon, powrót dumy narodowej na czterech kółkach.
Oczywiście na początek mam dla Was zagadkę. Czy wiecie, że wieża Eiffla potrafi czasem urosnąć nawet o kilkanaście centymetrów? Jak myślicie, dlaczego? A. Wynika to ze zmian temperatury, B. To wynik nakładania materiałów konserwujących, czy może C. Za sprawą zmian ukształtowania terenu. Odpowiedź jak zawsze poznacie na zakończenie programu.
Niegdyś królowa polskiej motoryzacji. W wielu garażach pewnie stoi do dziś jako przedmiot nostalgicznych wspomnień. Ale już wkrótce Syrenka może powrócić na szosy w zupełnie nowej odsłonie, która powstaje w AMZ Kutno.
Projekt naszego samochodu nawiązuje do klasycznej syreny, ale materiały do jego budowy są takie same jak we współczesnych pojazdach.
A więc starą dobrą Syrenkę czeka druga młodość.
Choć firmy prześcigają się w dodawaniu do urządzeń mobilnych coraz większej liczby funkcji, to jednocześnie nie brakuje osób, które poszukują najprostszych rozwiązań. Risti. Prosty zegarek z funkcją dzwonienia. Można w nim zaprogramować 4 numery telefonów, a całość obsługiwana jest zaledwie jednym przyciskiem. Risti nie ma też żadnych dodatkowych aplikacji, które zwiększałyby pobór energii. A skoro już o energii mowa, to w 1989 roku kilka milionów Kanadyjczyków zostało pozbawionych prądu, a winne okazało się Słońce. Podczas wybuchów na powierzchni naszej gwiazdy w przestrzeń kosmiczną wyrzucane są ogromne ilości naładowanych elektrycznie cząstek. Cząstki te działają jak olbrzymi zastrzyk energii. Mogą one między innymi doprowadzić do wytworzenia się prądu w liniach przesyłowych, które w tym przypadku działają jak gigantyczne anteny. Jeżeli prądu w przewodach jest za dużo, systemy bezpieczeństwa wyłączają przeciążone odcinki. W tym przypadku zadziałał efekt domina i spora część kontynentu została odcięta od elektryczności.
Dziś na polskich drogach stosowane są dwa rodzaje barier ochronnych – dla samochodów osobowych i dla większych pojazdów. Ale w Instytucie Badawczym Dróg i Mostów trwają już prace nad poduszkami zderzeniowymi i barierami nowej generacji wykonanymi z betonu w obudowie z tworzyw sztucznych.
Proponowane rozwiązanie umożliwia zachowanie lepszych parametrów bezpieczeństwa zarówno w stosunku do pojazdów osobowych, jak i ciężarowych. Ponadto proponowana bariera jest tańsza i lżejsza niż jej dotychczasowe odpowiedniki.
Pozwoli też wyeliminować ewentualne uboczne skutki zderzenia, takie jak rozbicie pojazdu czy wypadnięcie poza szosę. Ale nie jest to zachęta dla piratów drogowych do jazdy po bandzie.
Zanim zakończymy, czas rozwiązać naszą zagadkę. Poprawna odpowiedź to A. Zmiany wysokości wieży Eiffla wynikają ze zmian temperatury i właściwości samego metalu zdolnego rozszerzać się wraz z jej wzrostem. Na dziś to już wszystko. Zapraszam na kolejne wiadomości naukowe. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju.